Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów na temat efektów zabiegów. Jeśli mówimy o laserze ablacyjnym, to mamy dwie fazy pojawienia się efektu. Faza krótka i faza długofalowa. Faza krótka pojawia się po około dziesięciu do czternastu dniach i, po, i to po tym czasie mamy efekt świeższej skóry. Ona jest gładsza, ona jest mniejsza w dotyku, ona jest jaśniejsza. Ta faza wynika ze złuszczenia skóry przez laser frakcyjny, ablacyjny. Jest to bardzo fajne dla pacjentów, bo już faktycznie widzą, że coś się fajnego, pozytywnego zadziało. I w zasadzie jedyne, co możemy zobaczyć po dziesięciu do piętnastu dniach po laserze frakcyjnym, ablacyjnym, to jest ta świeżość skóry. Na pewno nie zobaczymy poprawy jej jędrności, jakości, nie zobaczymy zmniejszenia zmarszczek, nie zo-, nie zobaczymy poprawy napięcia. Na to wszystko musimy poczekać. Ile? Troszkę to zależy od danej osoby, od nasilenia problemu, ale pierwsze takie poważniejsze efekty poprawy jakości pojawiają się po sześciu do ośmiu tygodniach. Podkreślam pierwsze, ale nie pełny. Pełny efekt, y, odmłodzenia po zabiegach laserem frakcyjnym, który ja obserwuję u swoich pacjentek, ale one też obserwują same u siebie, y, pojawia się po czterech, nawet czasami sześciu miesiącach. Dlatego trzeba być troszeczkę cierpliwym i trzeba, e, troszkę dać czasu skórze, żeby się przebudowała, żeby się odmłodziła. Czy to dobrze, czy to źle? Na pewno dla osób niecierpliwych wydaje się, że to jest bardzo długi czas, ale, e, moim zdaniem jest dużo więcej zalet i przewag tego typu podejścia, e, nad ograniczeniami, ponieważ dzieje się to w sposób naturalny i mamy do czynienia z regeneracją, z przebudową skóry. Dlatego jak ten efekt się pojawi, to on jest po prostu trwały. Czyli ktoś się pewnie by zapytał, na ile taki zabieg wystarczy. Tutaj, jak zawsze w medycynie estetycznej, mamy dwie odpowiedzi. Odpowiedź, e, wizualna, czyli, czyli to, co możemy zobaczyć makroskopowo, gołym okiem, i odpowiedź tkankowa, czyli co zobaczymy, jeśli byśmy pod mikroskopem taką tkankę oglądali. Wizualnie laser frakcyjny odmładza na około między osiem a dwanaście miesięcy. Przez ten czas naprawdę widać efekt świeżości skóry, e, efekt poprawy jej jakości, nawet po takim pojedynczym zabiegu, bo oczywiście po serii ten efekt będzie trochę dłuższy. Ale jeśli byśmy zaglądali pod mikroskop, wycięli sobie fragment skóry i zobaczyli, jak ona wygląda pod mikroskopem, to ten efekt odmłodzenia jest sporo dłuższy, mniej więcej dwa razy dłuższy, nawet do dwóch lat. Od razu powiem, że lasery nieablacyjne takiego efektu w ogóle nie dają, czyli nie ma tej krótkiej fazy, jest tylko faza długa.